Nie no, nie będę, kurwa, nie wiem, nie będę walczył na razie. Ale może w przyszłym roku.
No czemu nie chcesz?
Czemu?
No?
A po co?
Żeby sobie zarobić.
Żeby sobie zarobić?
No.
Błędne myślenie.
Mi się wydaje, że z walk nie ma aż tak dobrych pieniędzy.
Czemu nie?
W sensie, wydaje się, że są dobre na papierze, ale później jak wydajesz na treningi, diety i na wszystko dookoła tego, to
Nie, no właśnie.
Zależy.
I tak wychodzi dużo.
wcale nie zostaje ci jakoś tak zajebiście dużo.
Pewnie zależy dla kogo, ale mi się wydaje, że
Ja na fejmie?
Ja ze swojej ostatniej walki.
Moja ostatnia *propozycja* na walkę to była z MC Książę na Prime.
A była, no, była, była.
A bez kitu była z MC Książę.
mogłeś brać.
Mogę z MC Książę się bić, panie
Mogłeś brać.
Ja miałam *propozycję* od High League'a w tamtym roku chyba na 200 tysięcy.
kolego.
Mogę powiedzieć, bo nie
No.
Mało.
podpisywałam nic.
Jak na ten. Wydaje mi się, że
Nie, czemu?
aktualnie przecież ci ludzie zarabiają w kurwę więcej z
I prawdopodobnie to by była
Ale nie
tych walk.
walka z Mrs. Honey.
wszyscy.
Nie wszyscy?
Panie, te topowe osoby tylko zarabiają tam w chuj.
Wydaje mi się, że to byłaby walka z Mrs. Honey, bo ona nie mogła sobie w High League'u znaleźć
No jak to topowa streamerka?
Była topowa streamerka w Polsce?
przeciwniczki.
No.
No.
Nie, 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 to za nisko.
Myślisz?
Ja też tak stwierdziłam, bo jak sobie policzyłam 3 miesiące przygotowań, to to się nawet kurwa nie kalkulowało, nie?
No pewnie.
Jak nie?
Nie wiesz chyba, ile zarabiam.
No nie wiem.
No to właśnie. To się nie kalkulowało.
Aha.
No.
Dasz stówkę?
To była tak zwane naplucie ci do dupy, że zarabiasz w chuj mało, nie?
Mogę ci dać. Nie, to raczej jego nieświadomość, że kobiety w streamingu zarabiają więcej niż faceci z podobnymi liczbami. Bo na przykład Rybson, który ma podobne liczby do mnie, nie zarabia w ogóle podobnie do mnie. Bo sobie czasami to porównujemy.
Ha.
Tak?
No.
Rybson mówi, że zarabia 40 koła.
Czyli ty masz większego kutasa niż on.
Tak?
Nie, po prostu
No.
<laughs> Jak?
jak jesteś kobietą, to częściej jesteś zapraszany do
No szczerze mówiąc.
No łatwiej masz, łatwiej.
różnych akcji, nawet jak masz mniejsze liczby, nie?
Ja zarabiam z 10.
Samego Twitcha?
Nie ogólnie.
Ogólnie? Zależy, nie? Czy są suprasy, czy nie ma.
Zależy, nie?